Witam Państwa serdecznie. Znajdujemy się przy ulicy Zwycięstwa, gdzie do niedawna był mały plac zabaw dla najmłodszych. W ostatnim czasie wpłynęła do Urzędu Miasta petycja. Niestety z przyczyn formalnych nie mogła być ona zaakceptowana, ale to nie zamyka sprawy. Szanowni mieszkańcy, podjęliśmy decyzję w urzędzie już jakiś czas temu, że wykonamy plac zabaw dla najmłodszych. W przyszłorocznym budżecie zamierzamy ująć małą inwestycję. Powstanie tutaj miejski plac zabaw dla najmłodszych.
Szanowni Państwo, w dzisiejszych trudnych czasach zachęcam do kontaktu z nami, radnymi, nie tylko radnymi z tego rejonu, ale każdymi, z którymi macie najbliższy kontakt. Ja zapraszam do kontaktu oczywiście ze mną. Za naszym pośrednictwem w sposób bezpieczny zostaną rozwiązane Państwa prośby, sprawy i problemy.
Oczywiście w miarę możliwości budżetu miejskiego. Pozdrawiamy serdecznie.